Cześć, tu Rudy. Byłem ostatnio z klasą na filmie Smoleńsk i film ogólnie bardzo fajny. Szkoda tylko, że kazali nam na niego iść, a jak ktoś nie chciał iść, to mówili mu, że będzie siedział ze mną w ławce. E, więc wszyscy poszli. No i ogólnie z kina wyszedłem. Zanim w ogóle zacznę mówić e, swoją opinię, to może będę się posiłkował zagranicznym portalem I M D B. E, tak, ogólnie mi się film podobał, zobaczymy jak tutaj, aha, jedna gwiazdka na dziesięć, to nie tak źle w sumie, zawsze mogłoby być zero. Przesadziłem z tym, że mi się film bardzo podoba. Nie, aż, aż tak mi się nie podoba. Dobrze, zobaczmy teraz sobie, kto tutaj grał. Na przykład był Maciej Stuhr, który gla, grał tu... Tupolew? Co? Ale za to na przykład był też Stanisław Tym, który grał Janusza Tracza. Janusz Tracz był w tym filmie? To nie jest plebania. Nie, może jak weźmiemy w szczegóły, to, to będzie coś, coś więcej wyjaśnione, bo ja tego nie rozumiem. Aha, jest jeszcze Beata Kempa, która grała... Co? Dobra, przejdźmy do następnego punktu, jakim jest storyline. I to jest storyline, to znaczy... E, storyline, to znaczy... To jest ten. To jest sklep z linami i... E, ja zawsze pomijam ten punkt, jak czytam tutaj coś. Natomiast e, następny tutaj mamy e, plot keywords. E, to są te punkty, które charakteryzują dany film. No i tutaj pierwszy jest agitacja polityczna. Drugie to jest propaganda. Tak. Pranie mózgu. Zgadzam się też, tak, no tak. Mhm. Halucynacja. No, no tak, była tam w filmie. Paranoja i fantasy, czyli rodzaj gatunku filmowego, który opiera się na tym, że dzieją się na filmie niestworzone rzeczy. Co? Fantasy? A myślałem, że to jest ten, na podstawie samolotowych lotów jakiś. Ogólnie czuję się teraz trochę oszukany, bo ja myślałem, że oglądam prawdziwą historię, a tutaj patrzę na tą stronę i jest wszystko inaczej. I nawet jest jedna gwiazdka, a ja bym dał co najmniej kilka więcej. Myślałem, że mi się podoba, ale wiecie co? Jednak, jednak mi się w ogóle nie podoba ten film. I w ogóle ten reżyser już mnie tak na maksa wkurzył. Zobaczcie, gdzie to jest kręcone, no. W Sosnowcu, w Radomiu i w Chicago. Przecież to było wszystko w Smoleńsku. Dlaczego oni to kręcili gdzieś indziej? W Wadowicach? No teraz to już mnie konkretnie oszukali. Ja po takim czymś mam ochotę, mam ochotę zażądać zwrotu pieniędzy. Gówno, nie film. Nawet nie wystawi oceny. A myślałem, że film jest fajny. Weźcie w ogóle.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem koloru smoły.